Maneater.
Cześć, witam ponownie w Maneater. Dobra, słuchajcie, no powoli zbliżamy się chyba do finału. Jeszcze nam zostanie Zatoka Langusta z tego co widzę. Ja tutaj po ostatnim odcinku pozwoliłem sobie w Zatoce zrobić z tych zadań, które są wymagane, te kontrolę populacji, bo to znowu jest 3 razy, to musiałem zabić aż 30 rekinów, słuchajcie. Młotów. No trochę to zajęło, dosyć monotonne to jest, więc odpuścimy to sobie nagrywanie czegoś takiego. I mamy, zostawiłem zemstę, polowanie, oczywiście alfę sobie zabijemy. No i potem skoczymy zobaczyć co u Pita, prawdopodobnie będzie z nim potyczka, nie wiem czy finałowa już. Myślę, że jeszcze nie, myślę, że to będzie jeszcze jakaś przedfinałowa walka i potem jeszcze udamy się chyba do Zatoki Langusta, bo tutaj mamy, widzę, 10 skrzynek do zebrania jeszcze i tablic rejestracyjnych, to coś tam jeszcze musi się dziać. A też swoją drogą zobaczycie, Szafirowa Zatoka, region zatruty jest teraz. Uważaj, Pit Łuska zatruł cały region. I to wpływa na to, że dostajemy tam więcej albinosów w terenie, więcej mutagenów zdobywamy, ale mamy zmniejszoną prędkość ruchu i dostajemy mniej tłuszczów, minerałów i białka. Ciekawe, ciekawe, nie zauważyłem tego wcześniej w ogóle. To było chyba po tym, jak on te beczki tam pakował do łodzi. Tak mi się wydaje. No dobra, to bierzmy się jeszcze chyba, o, zrobimy sobie jeszcze niesławę na maksa, bo ja tutaj paru tych łowców jeszcze pokonałem i zostawiłem ostatniego na deser. Tutaj prawie mamy ten 10. poziom i sobie go też w dzisiejszym odcinku załatwimy. Jeśli chodzi o ulepszenia, to słuchajcie, wszystko praktycznie już mamy. Zmieniłem sobie tylko, tutaj mieliśmy amfibiotyczny, zwiększenie prędkości na lądzie. Zmieniłem to na po prostu odporność na obrażenia plus 15%. Myślę, że to generalnie będzie bardziej przydatne, zwłaszcza na walkę z Pitem czy z alfą jeszcze jednym. No dobra, w takim razie najbliżej tutaj mamy zabij alfę i zniszcz cel. To może zaczniemy od tego po prawej. Pożryj 5 ludzi. I przy okazji zmierzymy się może od razu w takim razie z ostatnim łowcą. To też nam powinno odblokować jakiś upgrade. No akurat pożremy 5 ludzi i powinni nam się... Poziom niesławy powinien nam się podbić. Zaczną nas ścigać i koleś szybko się pojawi, bo mówię, ten pasek jest praktycznie naładowany.
Nurkujący łowca, dobra, chodź tu. Oni potrafią zrobić uniki. Też rzadko zauważyłem, że korzystałem rzadko z tego ataku przytrzymania i wystrzelenia ogonem. Że powinniśmy trochę częściej tego używać. Dobra, jeszcze dwóch.
Port Clovis responds with swift retributive action.
No okej, już nas szukają. Tam jest ostatni.
We've had some real bad fish kills because of these oil tankers spilling. But it brings a lot of money into the economy. Can't argue with that.
Okej, a gdzie są łowcy? Tu się pojawili. Bosko, no to bierzemy ich. Akurat sobie naładujemy naszą zdolność pod klawiszem T. Już jest gotowa, świetnie. Chodź tu, gnojku. W ogóle te ulepszenia, które mam teraz wybrane, że szczęki mam elektryczne, ciało mam z kości zmontowane i ten ogon do przyspieszania jest chyba najlepszą kombinacją, tak mi się wydaje. Bo mamy całkiem niezłą prędkość poruszania, jesteśmy mega wytrzymali. Plus mamy to możliwość ogłuszania. Jest, mamy. Kapitan Robert Branlet.
The beast of the fleet, Captain Robert Bruntlett.
No. No i tu też ciekawe, zobaczcie, on ma jakieś pole elektryczne wokół tej łodzi. To może być dodatkowym utrudnieniem. Tak samo miał poprzedni, wiecie, i miałem z tym mały problem. Zobaczmy, jak to będzie nas uderzać. Spróbujmy podpłynąć, staranować. O!
Despite increased aerial surveillance, contact
Bo myśmy go chyba zrzucili, słuchajcie. Jak zrzucimy tego łowcę z łodzi, to praktycznie nam od razu zalicza. Ale on tu chyba jeszcze gdzieś żyje. No właśnie, jest tutaj w wodzie. To weźmy go z ogona. Przydałoby się też trochę podleczyć. Zjedzmy może jakąś rybkę. Żeby nas tu nie załatwili. Dobra, dajmy to wzmocnienie.
sharks do occasionally stray.
The fish.
That's a fin there.
Tak na dobrą sprawę, to w sumie już nie muszę z nimi walczyć, a chcę jeszcze sprawdzić, czy gościa zabiliśmy do końca. Zjedzmy może te ryby. Chodź tu, foka.
Hell there.
Dobra, chyba go zabiliśmy. Nie widzę tutaj tylko nurków. W porządku, olewamy w takim razie ich już. Oddalmy się na bezpieczną odległość. Przy okazji się podleczymy. Sorry, foczki, sorry. Dobra, oznaczmy sobie może alfę na deser. Tutaj sobie zaznaczmy polowanie. Tak, została alfa i polowanie. O Jezu. Zostaw mnie w spokoju. No i to będzie chyba taki wieloryb, słuchajcie, ta alfa.
The hunt ends, but this is a mere pause in the eternal struggle between man and nature.
Zjedzmy sobie jeszcze tego szpadelka. O, wieloryb. Aha, mamy zniszczyć łowców. Łódkę, no spoko.
Bull sharks display a remarkable lack of fear. With 24-karat gold fixtures, two discos, circular staircases, and a mosaic swimming pool, the Chatelaine is still only Port Clovis's second most ostentatious yacht.
Okej, ale tak, zaliczyło nam teraz to, czy nie? Sprawdźmy. Zaliczyło. No to śmigamy, słuchajcie, na alfę w takim razie.
Everybody.
This is my least favorite part of the job.
The cetacean assassin, the sperm whale.
Spermacetowy, Jezu. No i ta gnida będzie. 60. poziom? Are you kidding me? Szaleństwo. Zapowiada się długa bitwa. Może od razu ulepszenie włączmy.
I've already forgotten about the sharks.
Jeszcze się orka przypałętała, no świetnie. Jakby nam naprawdę nie było już wystarczająco ciężko z nim. Chociaż jest dosyć powolny. Ale podejrzewam, że jak nas chwyci... O Boże, co on zrobił? Połknąć nas chciał. Auć, auć, auć. Jezu, tej orki się trzeba pozbyć, ale mnie pacnął. Dobra, trzeba coś zjeść. Trzeba coś zjeść, tu nic nie ma. To jest ten problem. Tam coś pływa. No niewiele tego. Ech, niestety, słuchajcie, no coś mi program do nagrywania przerwał w momencie tej walki z alfą, no ale nie była już trudna ta końcówka, udało się, pokażę wam na szybko tylko, co dostaliśmy i za tego łowcę, i za tą alfę. Brutalne mięśnie, upgrade bierne, zwiększenie prędkości. No ogólnie prędkość szybsza o 10% można powiedzieć. I jeszcze coś takiego, że neutralne będą wszystkie wrogie ryby, które są mniejszego rozmiaru od nas, o 50%. Taka ciekawa rzecz, jakbyśmy chcieli mieć spokój w tych wodach. No ale w takim razie możemy już płynąć do Pita i on jest w zasadzie dosyć blisko, zaraz koło naszej groty. Także zobaczmy, czy to będzie finał. Nie wydaje mi się jeszcze. Ale może być jakaś potyczka z nim.
Pete has a new boat, and from the looks of it, there are several features probably not legal for civilian use.
So you found me. So what?
Pete, I don't know what all this is, but you're scaring us.
<laughs> What you gotta be scared about? You a shark?
Pete, I don't want to, but I think we need to get the police, maybe the Coast Guard involved.
You think I'm crazy? No, I'm the most sane man you ever seen. Look, I didn't get here easy. But when some shark take everything I got, I give her the same chance she gave my boy. None! Now get the f off my boat before I kill you too. The f I say! Hope you got a hunger on! We serving shark etouffee tonight!
No.
Pete has built an impressive battleship. But will it be enough to endure the prehistoric might of a mega shark?
No zaraz, mamy już zmierz się z Petem i jego nowym okrętem. To ciekawe, to może nawet do tej Zatoki Langusta nie trafimy? Zaraz zobaczymy. Okej. Nie jest tak daleko. Płyniemy w takim razie od razu do niego. Upgrade'y, które mamy aktualnie, powinny się nadać. Zmierz się z Petem i jego wyremontowanym okrętem wojennym z II wojny światowej. Dobra, widać już gnojka. Może się okaże, że ten jego syn jeszcze żyje? Ale nie, no w sumie po tym czasie.
Hello there, girlie. As you can see, I came prepared today.
No my też jesteśmy przygotowani.
Oh, I'ma fix you up real perfect.
O kurczę. Też ma tą całą elektryczność.
Got you right in my sights. This turning into a real knockdown dragon.
No i trochę nas to tutaj bzyka. Na szczęście są w okolicy foczki. No, dawaj.
I will chum y'all up.
A co to były jakieś znaki? Jakby torpeda czy coś?
Fire will.
Just die already. We really getting going now.
O kurczę, no nie mogę tak trzymać blisko niego, bo to jednak robi nam niezłą masakrę.
Bet you didn't think I had to beat 'em.
O, to jeszcze torpedy. Może da się je jakoś przechwycić?
Get at 'em, divers.
Chodź tu, żółw.
This boat come with everything.
Mam pomysł. Byśmy złapali nurka i strzelili w niego.
This about the end for you.
Dobra, mamy ulepszenie. To teraz walimy.
Better watch how you pushing my boat. Y'all gonna look so good mounted on my wall. Get reinforcements.
No, posiłki.
Don't drag ass now. You a bitch.
Dobra, chyba musimy pozbyć się tych posiłków.
Get someone to scare her back to the surface.
Może i dobrze, bo sobie naładujemy też od razu tą umiejętność.
Suit up, divers.
No właśnie, możemy przejmować te ich bomby. Jeszcze jedna łódź.
I'm the last Mohicans.
Dobra, załatwieni. Gdzie jest Pete?
Got you right in my sights.
No co jest? Nie mogę jej złapać. Wow.
Y'all talking roast.
Dobra, dawać upgrade.
There we look at the size of her.
I mamy go. Tylko czy to jest koniec?
Laissez le bon temps rouler.
Wow. Zabił nas? <laughs>
I suppose there's a lesson to be gleaned here. Something about how the increasing commodification of the natural world has placed humans on a collision course with an environmental apocalypse. But this is a basic cable show where people tune in to watch sharks kill people and people kill sharks. So until next fishing season, this is Maneater.
No to w takim razie taki koniec, słuchajcie, to dziwne. To nie trafiamy jeszcze na ten ostatni obszar. Myślałem, że tam też popłyniemy. Może tam można było w każdej chwili popłynąć od samego początku. Nie sprawdzałem w sumie. No dobra, taki koniec, no to zginął Pete i my chyba też. Chociaż zaraz zobaczymy, bo może być jakaś scena po napisach i będziemy mogli grać dalej. No czy powiem wam, że ciekawa gierka. Nie jest może warta tej ceny 150 zł, którą sobie twórcy życzą na premierę. Mi się udało zdobyć ten tytuł za 100 na Epiku, bo tam teraz są jakieś specjalne kupony. Ale też myślę, że 100 to troszeczkę za dużo, bo gra nie jest długa. Jak ktoś nie zbiera tych wszystkich znajdźków, to jest bardzo krótka. Mi się akurat podobały te punkty orientacyjne i samo to pływanie, sterowanie tym rekinem. Te upgrade'y wszystkie, także mnie to wciągnęło. Ale to jest gra, myślę, na góra 60 zł, 70 gdzieś na takiej przecenie byście mogli jakiejś porządnej sobie kupić ten tytuł, jeśli was interesuje. Fabuły jest tu w zasadzie niewiele z tego, co widzieliście. Gra się kończy dosyć szybko, te przerywniki też nie są długie. Tak na dobrą sprawę, no ile tam jest, może z 10-15 minut tych przerywników góra. Wszystkich w sumie. Bardzo fajna jest różnorodność tych lokacji. Te obszary faktycznie się sporo różnią, w każdym dostajemy jakieś nowe ulepszenia. Fajna jest też ta mechanika walki z tymi łowcami, a chociaż mogłaby być bardziej urozmaicona, tak naprawdę te walki wyglądają cały czas tak samo, jedynie pod koniec dostajemy to ulepszenie, że mają tą elektryczność dookoła tej swojej łodzi i trzeba troszeczkę bardziej kombinować. Ale też mamy już takie na tym etapie ulepszenia, że nawet się tym nie przejmujemy, tylko wpływamy w te łodzie, po prostu taranujemy na pałę i jest po sprawie. Te alfy też są ciekawe. W każdym obszarze jest inna do pokonania, inny drapieżnik, ale też tak jak w przypadku tych łowców, te nasze ulepszenia już są na tyle mocne później, że te teoretycznie najsilniejsze alfy, takie jak orka i ten wieloryb, no, którego niestety nie udało mi się tutaj nagrać do końca tej walki, no ale on też był dosyć prosty mimo wszystko.
Sam początek się wydaje trudniejszy tej gry, kiedy jeszcze ten nasz rekin nie jest rozwinięty, a potem to już jest naprawdę z górki. Mamy niby te trzy ścieżki rozwoju tego rekina, tą elektryczną, nastawioną na prędkość, tą kościaną, nastawioną na wytrzymałość tego rekina i tam są jeszcze upgrade'y na przykład dotyczące tego, że zbieramy więcej surowców, ale z tego się w zasadzie nie korzysta, przynajmniej mnie to jakoś nie ciągnęło. Tych surowców w miarę jak robimy te wszystkie znajdźki i te zadania poboczne, to nie brakuje w zasadzie, żeby sobie wszystko ulepszyć tutaj pod koniec. Jest tak w sam raz to rozplanowane. No fajna taka gierka, wiecie, na odstresowanie, nie jest to jakiś mega hit, troszeczkę za drogi, mówię, jak na premierę, ale żeby sobie siąść po pracy, zrelaksować się, czy po szkole na godzinkę, tak dawkować sobie ten tytuł, to jest w sam raz. No multiplayera tu nie ma, więc no mówię, za mało troszeczkę ta gra oferuje jak na tą cenę. No i to tyle, słuchajcie, jeśli ode mnie chodzi o ten tytuł, na to podsumowanie, więcej nie mam co tutaj gadać. Zobaczmy może jeszcze tylko, czy coś po tych napisach będzie, przytrzymajmy. Gratulacje, udało ci się ukończyć główny wątek fabularny, ale możesz nadal polować, rosnąć i ewoluować, ale troszeczkę bez sensu, bo zginęliśmy, tak? <laughs>
A quiet space is the ideal stage for the shark to meditate and harness her pure potentiality.
No i co? Afterek, epizod 9. Co nam się teraz wyświetliło? Niesława, wszyscy łowcy pokonani. No możemy w zasadzie wyczyścić po prostu sobie mapkę do końca, tak? Jeszcze tam do tej Zatoki Langusta popłynąć, wymaksować te ulepszenia niektóre i to tyle, co można z tego tytułu wycisnąć. Dobra, moi drodzy, w takim razie żegnam się z wami tutaj. Koniec serii mamy. Jak się komuś podobało, proszę lajkujcie filmy, subskrybujcie kanał i zapraszam na kolejne serie, więcej filmów już wkrótce. Hej!